Witam was w kolejnym odcinku na kanale More Biruteqq. Jest to kolejny odcinek oczywiście z serii Wściekłe Wilki. Przyznam, że tydzień, prawie, nie, ponad tydzień w sumie nie grałem w tę karierę, także e, zapomniałem, w którym momencie jesteśmy, ale myślę, że tutaj nie będzie problemów żadnych. Mamy jakieś oferty transferowe i słuchajcie, Zesiger, Simons. Simons oczywiście zostaje przez odejście Rote, e, no Simons musi zostać i Zesiger to jest fajny, głęboki rezerwowy, który również chciałbym, żeby grał u nas e, dalej. Mamy zmianę roli u Simonsa, to mnie bardzo cieszy, super, wahadłowy. No i ja mam nadzieję, że Simons w tym sezonie dogoni trochę tego Hartmana, chociaż niestety po planach no raczej się nie szykuje do tego, żeby, żeby dogonić Hartmana, ale zobaczymy. Sara, słuchajcie, jaki plan damy Sarze? No wydaje mi się, że tutaj cofnięty rozgrywający będzie odpowiednią rolą. E, następnie mamy jeszcze Schmidta, Schmidta, siedemdziesiąt sześć overalla, e, Bailey, super, pięknie, świetnie. E, no tutaj jeszcze ten pan Schmidt, myślę, że tutaj tak naprawdę cokolwiek. E, no i Brian Brobbey, czyli oczywiście lis pola karnego. Lis pola karnego. No dobrze, moi drodzy, jesteśmy gotowi na mecz z Dynamem Zagrzeb. A wiecie co? A właśnie może zrobimy coś inaczej. Zarządzanie zespołem. Skoro nasi napastnicy nie strzelają, to może zmieńmy im ich rolę. E, czyli co byśmy mogli tutaj... A, my nie możemy zmienić roli. No to nieważne. To nieważne. Niestety nie możemy zmienić roli. Więc Brobbey niech robi tego lisa pola karnego, a my zmierzamy do spotkania z Dynamem Zagrzeb. Czy to jest pierwszy mecz w Lidze Mistrzów? Yy, chyba tak. Chyba dobrze kojarzę. Yy, I to jest mecz z Dynamem Zagrzeb, więc z przeciwnikiem raczej no takim, którego powinniśmy spokojnie pokonać. Ja tutaj nie chcę właśnie zapeszać, ale wydaje mi się, że powinniśmy ich spokojnie tutaj pokonać. Zagra sobie Sara, zagra sobie Kehrer e, i zagra sobie Simons. I to są jedyne zmiany, jakie robię, a więc raczej dosyć małe, więc myślę, że tutaj trzy punkty na spokojnie. No i tak też się dzieje. Amura z hat-trickiem, moi drodzy. E, świetny mecz Sary, świetny mecz Schurza. Um, Grabara cudownie, Brobbey raczej średnio, no ale spokojnie, spokojnie. Barcelona przegrywa ze Sportingiem, e, także niespodzianka już w pierwszej kolejce Ligi Mistrzów. Natomiast my gramy teraz z B V B, szóste miejsce w tabeli, trzy mecze za nami. Sytuacja wygląda właśnie, właśnie tak. Kolonia, e, komplet zwycięstw, to jest ciekawe. No ale moi drodzy, nas nie interesuje Kolonia, nas interesuje mecz Borussia-Wolfsburg, mecz, w którym nie jesteśmy faworytami, gramy na wyjeździe, ale słuchajcie, ee, no myślę, że, że powalczymy, powalczymy. Di Marco zastąpił Rotę. Ajajajajaj, co to jest w ogóle za skład, nie? Serio, przepotężnie wygląda. Niby te średnia tutaj po prawej e, tych ocen wygląda słabo, no ale nie wiem, no...
Kurde, wejdzie Di Marco, to już będzie z obrony z osiem jeden pewnie na osiem pięć wejdzie. Eee, na ławce Ferguson, no ta pomoc jest taka trochę, ale no mocny skład, mocny skład, ale słuchajcie, zrobimy sobie trening przedmeczowy oczywiście. Może być ten, no i lecimy do dnia meczowego. Oczywiście nie zagra Amura, a nie zagra, przepraszam, w Lidze Mistrzów nie może grać. No dobrze, super. E, ja bym chciał docenić dobry występ Sary i dać mu zagrać w tym meczu zamiast Stillera. Jeżeli chodzi o resztę, no to jest w porządku, e, może zagra Schmidt zamiast Kamińskiego. Zobaczmy, na wyjeździe na Signal Iduna Park remis jeden do jednego, bardzo dobry wynik, słuchajcie, ja jestem zadowolony. Majer z brameczką, Sara pięć siedem, więc dosyć słabo, najsłabszy zawodnik z naszych e, graczy. E, no ale liczy się to, że wyrywamy punkty na wyjeździe z Borussią Dortmund. Uważam, że to jest dobry wynik, e, no bo to nie był łatwy mecz. No nie ukrywajmy, ale prawdopodobnie był to jeden z cięższych meczów w sezonie w Bundeslidze, także remis to jest spoko, e, spoko rezultat. No a teraz Augsburg. E, czy mamy tu coś ważnego? Chyba nie. Chyba nie. Tutaj nic istotnego. Wychodzi na to, że możemy przechodzić do meczu z Augsburgiem. Czy ja bym chciał tutaj jakieś zmiany zrobić? Eee, no Sara nie dał rady, że tak powiem. Ale ja bym chciał dać szansę Vranksowi. I to jest jedyna zmiana. Eee, no i w tym meczu z Augsburgiem u siebie trzy do zera. Brian Brobbey w końcu z golem, do tego Amura i do tego Skov Olsen z ławeczki. Arnold wszedł za Vranksa, bo ten nie zagrał wybitnie, natomiast mamy czyste konto i to też na pewno zawdzięczamy Schurzowi. dziewięć zero cena. Co ten chłop musiał robić? Grabara osiem i pół, Borussia znowu traci punkty, no ale z mocnym, z mocnym rywalem, a my też gramy z mocnym rywalem, bo z Realem Madryt, czyli zespołem, który ma na swoim koncie najwięcej Lig Mistrzów w historii. To jest, moi drodzy, bardzo ciężki mecz. Jak wygląda skład Realu? Ceballos, Zaire Emery, Vallejo? What the fuck? Co to jest za dziwna kadra? Bardzo dziwna kadra. Pedro Porro, ciekawy transfer, myślę, że dałby sobie radę. E, no i tutaj nie zagra Amura i nie zagra Kamiński. Zagra Schmidt. Zagra Schmidt, dostanie swoją szansę. Zagra też sobie tutaj Kehrer. No i, i tyle. I na razie tyle. No i zobaczmy sobie, czy może jakimś cudem chociaż remisik uda się tutaj wywalczyć. No i mamy ten remis, słuchajcie. Słuchajcie, naprawdę solidny odcinek. I ten Vallejo, on grał czy nie? Nie, on nie grał, czyli okej, to jakiś fake poszedł. I kto grał za niego? Gertruda chyba, ale dziwny, dziwny ten skład jest, naprawdę dziwny ten skład. No ale my póki co, bardzo dobrze nam idzie w tej Lidze Mistrzów. Remis z Realem Madryt to nam sporo da. Zobaczycie, że ten remis może być kluczowym, jeżeli chodzi o wyjście z... No w ogóle z Ligi Mistrzów, dalej tam. W top osiem byłoby piękne, ale myślę, że ciężko. Słuchajcie, w tym meczu nie zagra Brobbey, bo trochę zmęczony, zagra mecza.
Chciałbym też, żeby zagrał sobie w tym meczu Simons. No i Dedić. Dwie zmiany, bo Dedić też musi grać, a nie gra dużo. I myślę, że z Mainz nie będzie problemów. No problemy były. Problemy były dwa do dwóch. Mecza z dubletem. No te boki obrony nie zagrały idealnie. W ogóle cała obrona zagrała słabo. Borussia przegrywa z Fortuną Düsseldorf. No ta Borussia to, to wybitna w tym sezonie nie jest. My na piątym miejscu. No i ta sytuacja nie wygląda źle. Okej, szkoda tego remisu. W ogóle cztery remisy i my mamy piąte miejsce. Także tutaj generalnie dużo zespołów traci punkty. Wiecie, ten Ken to tamte punkty pogubi, myślę. E, także na spokojnie. No a my teraz gramy ze Stuttgartem. Wypoczęci będziemy, bo tutaj ponad e, dziesięć dni, tam jakoś około dwóch tygodni. Ortega w Bayernie. To jest ciekawy transfer, bez kitu też. Myślę, że mógłby się wydarzyć w rzeczywistości. I nawet myślę, że ten Ortega mógłby grać w podstawowym składzie zamiast Neuera. E, jakby oczywiście Neuer odszedł, no bo wiadomo. Jeżeli chodzi o Stuttgart, no to tutaj myślę, że jesteśmy faworytem, no gramy u siebie. E, skład mamy mocniejszy. Mm, więc myślę, że tutaj powinniśmy sobie poradzić. Zagramy podstawowym składem bez zbędnych rotacji, abyśmy na pewno tutaj zwyciężyli. No i cztery do jednego. Amura, Bailey, Arnold oraz Amura. Brobbey znowu bez gola. Oj, Brian, Brian, naprawdę nie wiem, co mam zrobić, żeby ci nasi napastnicy strzelali. Aczkolwiek, no ewidentnie są kłopoty, ewidentnie są kłopoty e, z tymi bramkami. Słuchajcie, mecz z Niceą w Lidze Mistrzów. To jest kolejny mecz z nietopowym przeciwnikiem w U C L. No i tutaj musimy wygrać, ponieważ no takie okazje trzeba wykorzystywać. Jeżeli my nie gramy z topowym przeciwnikiem, to musimy ten mecz wygrać. Dwie zmiany. Sara i Nmecha. Nmecha doceniam za gole, Sara no po prostu overallowo wygląda tak samo, więc on na spokojnie może grać bez e, straty na jakości. No i myślę, że, że reszta bez zmian, e, wejdzie sobie tylko Schmidt za Zesigera. No i tutaj trzymam kciuki za trzy punkty. No i jest remis, jest remis, to nie jest zły wynik, ale też nie jest to wynik zadowalający, no. Na pewno, na pewno musimy doceniać to, że wpadają remisy, a nie porażki, bo zobaczycie, że tymi remisami troszkę tych punktów też uzbieramy, więc lepiej mieć dwa punkty niż zero, a nie ukrywajmy, ale w poprzednim właśnie, w poprzednim sezonie właśnie w tej Lidze Mistrzów brakowało nam goli, tego jednego gola, e, właśnie, żeby mecz wygrać, a, albo zremisować chociaż. Wiele razy było tak, że było dwa do jeden na przykład prze-, przegrana, no i ten remis wtedy, e, by nas mocno ratował. Jeżeli chodzi o ten mecz, to bez większych zmian, tylko z Skov Olsen, bo Bailey troszkę zmęczony, Schurz też, ale no musi dać radę po prostu, e, i tutaj chciałbym zobaczyć Schmidta zamiast Leona Baileya. No i w tym meczu Energy Stadium, o Boże, o Boże, Brobbey strzela, Ale Köln strzela dwa gole więcej i ta Kolonia naprawdę jest w formie. Ja myślałem, że my ich tutaj spokojnie pykniemy, ale się okazuje, że ta Kolonia naprawdę, naprawdę jest w gazie. No i my aktualnie e, gramy w pucharze, ale w Bundeslidze mamy dopiero siódme miejsce w tabeli, słuchajcie. Ale prawda jest taka, że do czwartego, do trzeciego miejsca tracimy punkt, także spokojnie, spokojnie. Kolonia zacznie tracić punkty. E, nie mam wątpliwości, że tak będzie. W ogóle, czy oni naprawdę mają taki dobry skład? To mnie interesuje. Czy oni naprawdę mają aż taką pakę? Zobaczmy, Niemcy. No i zobaczmy, jak wygląda skład tej kolonii, bo nie chce mi się wierzyć, że oni są aż tacy mocni. Jest jakiś Christian. Jest jakiś William Boving. Diakite, który tutaj gra w podstawowym składzie. No bo wiecie, kogoś tutaj można wyciągnąć od nich. No ale z tego co widzę, to nie ma żadnych gwiazd takich wielkich. Nawet nie znam overalla tych piłkarzy. Eric Martel wygląda ok, ale to nie są gwiazdy. Nawet ten Martel, który wygląda dobrze, nie wygląda jakoś znakomicie. Także mi się wydaje, że to jest dobrze ułożony zespół, no który w końcu, w końcu po prostu, no wysiądzie, no niestety, taka prawda. Wydaje mi się, że nie utrzymają tego do końca. Um, no bo ten skład jest średni, no. Ten skład jest po prostu, po prostu średni. I taka jest prawda. Kilku sobie graczy sprawdzimy, ale tak naprawdę żadnej gwiazdy nie mają. Nikogo takiej, żadnej takiej jednej jednostki, której powinniśmy się bać. Przynajmniej mecz pucharowy z Erzgebirge yy, Aue. No i w tym meczu na pewno wyjdzie lekko rezerwowy skład, skoro to jest e, zespół z niższych lig. Więc na pewno chciałbym zobaczyć tutaj Schmidta, na pewno chciałbym zobaczyć Skova Olsena, na pewno chciałbym zobaczyć Sarę oraz e, Vranksa. No i tutaj Kehrer razem z Zesigerem, no i boki obrony oczywiście Simons, Dedic, no i nawet Müller się załapie, bo myślę, że tutaj trzy punkty będą obowiązkiem. Rok temu odpadliśmy wcześniej, tym razem trzy do zera, mecza z dubletem, z Kowolcem z golem. No i jak widzicie, Kamiński jest na wylocie. Kamiński jest na wylocie z tego powodu, że tak naprawdę wątpię, że będzie grać lepiej niż Schmidt. A Schmidt jest dużo młodszy, ma dużo większy potencjał, więc myślę, że na tego Schmidta powinniśmy częściej stawiać, dlatego też w pucharze zagrał właśnie młody Niemiec. No chociaż też mu ciężko jest konkurować z Amurą, który no, no za grosza nie chce zejść z ławki, zejść na ławkę nawet w trakcie spotkania. Słuchajcie, no myślę, że tutaj bez zmian. Przed chwilą były zmiany na puchar, także teraz podstawowym składem na Union Berlin. osiemnaste miejsce w tabeli mają, no i to widać, bo przegrywają dwa do jednego Amura oraz Bailey. E, wszedł Kehrer, no i, no i mamy trzy punkty. Liga Mistrzów, Champions League. Bailey otrzymał nagrodę zawodnika spotkania. Czy tutaj mam jakieś ciekawe rzeczy? Chyba nie. Chyba nic ciekawego. Um, Adeyemi z hat-trickiem. Tutaj gwiazda meczu. Drużyna tygodnia. Nikogo z naszego zespołu niestety. No dobrze, moi drodzy. Zagrajmy sobie to spotkanie ze Sportingiem. Fajnie byłoby tutaj wygrać, bo ewidentnie Sporting sobie nie radzi. Oprócz tego... E, oprócz tych trzech punktów z Barceloną, no to radzą sobie dosyć, dosyć słabo. Także myślę, że tutaj Barcelona jeden punkt po dwóch meczach.
Także myślę, że tutaj spokojnie powinniśmy no, powalczyć. Ehm, czy ja bym chciał tutaj zagrać, żeby, żeby zagrał na meczach? Chyba bym chciał. I tu bym chciał dać szansę Sarze, ale Sary nie ma, no to nie zagra. Ehm, I Sara sobie zejdzie i tu wejdzie Schmidt. No i moi drodzy, trzymamy kciuki za trzy punkty. Na Estadio Jose Alvalade. Fajnie byłoby tutaj wygrać. Przegrywamy. Ja pierdzielę, no. Ale lipa, ale lipa. Maile, Hartman, Arnold, fatalne oceny. Kurde, no totalnie się nie spodziewałem, że tu przegramy. Serio, liczyłem na te trzy punkty. Powiem szczerze, że no... Pff, naprawdę wierzyłem, że te trzy punkty wlecą i tu taki, taki flop, nie? Ja pierdzielę, ale lipa. Ale lipa. No dobrze, no to trzeba będzie się odbić w późniejszych meczach. E, a dobrze wiemy, że łatwo nie będzie. Tu bym chciał, zagra- żeby zagrał sobie Sara. No i tutaj Simons, bo Hartman najlepszy nie był. E, no i zobaczmy na Borussia Park. jeden do zera, Brian Brobbey z kluczowym golem, e, trzy punkty, wszedł Stiller, wszedł Kehrer, szkoda, że ten, że ten, ten asystent robi tak mało, tak mało zmian, no bo naprawdę tutaj, no aż się prosi wstawić jeszcze kogoś, e, no ale dobrze. Zarządzanie zespołem, no i słuchajcie, myślę, że tutaj trzeba zrobić jedną pewną rzecz na stałe. Kamiński po prostu wylatuje, po prostu wylatuje, e, bo on przez tyle lat nie dał temu zespołowi tak naprawdę niczego dużego, e, no i niestety, ale no musi chłop wylecieć. Mamy nowego trenera, zobaczmy, czy jest tutaj ktoś ciekawy, czy my mamy w ogóle jakiś slot wolny. Eee, no tu na obronę by się przydał jakiś. Zobaczmy, czy jest wolny slot. Nie mamy wolnego stanowiska żadnego. Eee, a mamy teoretycznie na każdą pozycję jakiegoś kozaka, więc można tutaj powymieniać. Eee, ale w sumie nawet nie ma kogo wymieniać. Tu jest ten czterogwiazdkowy. No to wiecie co, w sumie możemy... No nie no, bez różnicy tak naprawdę. Gdzie ja wezmę? Czekajcie, no to weźmy sobie tego piątaka, dajmy go tutaj, wymienimy sobie i tak mamy ponad stan, no ale tak naprawdę no czekamy, aż nam się zwolni jakiś slot, żeby kogoś wziąć na obronę. Um, no i dobrze, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy, gramy z H S V teraz, także to jest mecz, w którym no gramy z przeciwnikiem, który wybitny nie jest. Taka jest prawda. Raczej to jest zespół, który gdzieś tam w dolnej tabeli, w dolnej połowie tabeli się uplasuje na koniec sezonu, więc myślę, że tutaj no nie powinno być niespodzianek, powinno się obyć bez żadnych tutaj e, zaskoczeń. Sprawdźmy sobie ich skład, nawet Polaka mają, nawet dwóch Polaków, proszę bardzo, Poręba oraz Bielik. E, ciekawe, ciekawe. Um, no a dobrze wiemy, że to nie są jacyś genialni, genialni zawodnicy. Myślę, że mogą buty czyścić Arnoldowi, Stillerowi i Majerowi. Ale zobaczymy. Um, fajnie zagrał Simons, więc Simons zagra jeszcze raz. I to jest jedyna zmiana um, względem podstawowego składu. Na Volkswagen Arena, u siebie, w swojej twierdzy remisujemy.
Ajajajajaj. I czego powodem jest ten remis? Dlaczego? Jaki jest powód? Dlaczego straciliśmy tutaj punkt? Nie mam pojęcia. Mamy dwudzieste drugie miejsce, gramy ze Slavią Praga w Lidze Mistrzów. No i tutaj nie ma miejsca na błędy. No po prostu nie ma. Jakikolwiek błąd w tym spotkaniu, no to tak naprawdę no mocno nas udupi. Eee, muszą tu wlecieć trzy punkty. No po prostu muszą. Zróbmy sobie trening przemeczowy. Zróbmy sobie... E, no dobra, konferencję już nie... Albo dobrze, zróbmy. Zróbmy tą konferencję też. Mamy Hasenhüttla.
Thank you everyone for your patience, and we'll start taking some questions now.
Um, no i oczywiście te bzdurne pytania, które nie mają sensu. Wygląda na to, że pojawiają się pytania dotyczące tego, jaki wpływ na grę ma Angelo Stiller występującego box to box. Czy jest pewność, że Angelo Stiller nadaje się tego zadania? Pochwal formę Stiller. Jakby każde pytanie opiera się na tym samym. Dosłownie. Zachęć Schurs. Bez sensu. Są tak bez sensu te pytania.
Thank you very much for.
Serio. No ale dobra. No są jakie są. Musimy to zaakceptować i musimy zaakceptować to, że w tym meczu trzeba wypruć flaki, dać sobie wszystko i po prostu wygrać z Slavią. Hu, hu, hu. cztery do jednego. Amura, Amura, Bailey, no i Hartman. E, trochę na tego Hartmana chyba zadziałała nieobecność w trakcie dwóch spotkań. No i strzela gola. E, Sara świetne spotkanie z ławki. No nie wiem, czy tutaj nawet z dwie asysty nie wleciały. Bardzo możliwe, bo patrząc na to, jak wysoką ocenę ma, no to, to troszkę to tak wygląda, jakby tutaj wleciały te dwie asysty. E, gramy z Bayernem u siebie. Bayern niby na ósmym miejscu, ale to nadal jest Bayern Monachium i dobrze wiemy, że nie można ich lekceważyć. Barcelona remisuje kolejny mecz. Barcelona w tym sezonie, przynajmniej w Lidze Mistrzów, jest arcyfatalna. Zrobimy sobie analizę drużyny przeciwnej. No i ten skład wygląda a tak wiadomo mocny, no bo jest Kane. Pomoc? Oprócz Musiali i Palini to średnio to wygląda. No wejdzie pewnie Olise zamiast Widowicia i se pogra. I Salah na ławce. I to jest właśnie to, że nie zauważysz, nie, i, i masz kozaków. Carreras pewnie też jest lepszy niż Kracik, Upamecano lepszy niż Buchmann. No i to jest takie pierdziulenie. Patrzysz na to gówno, patrzycie na ten raport i prawda jest taka, że żadnego wniosku z niego nie możecie wyciągnąć, bo i tak ten prawdopodobny skład wcale nie jest prawdopodobny i on się mocno zmieni. Zresztą... No taka prawda, no. Dobrze, fajnie, że zagrał Sara, więc on w tym meczu zagra. E, jeszcze jeden mecz, e, znaczy jeszcze jeden mecz. No po prostu nagrodzimy go, tak? I tyle. E, no i reszta bez zmian. Fajnie byłoby tutaj wygrać. No Bayern nie gra dobrze. No ale z nami zagrali świetnie i wygrywają niestety dwa do jednego na wyjeździe. Trzy okazje i te trzy okazje wystarczyły. My niby też, niby równy mecz, ale koniec końców to Bayern wygrywa. A my spadamy na ósme miejsce w tabeli, siódme, coś takiego. Ajajajajaj. Wiecie co? No jest, mamy kłopoty. Siódme miejsce w tabeli.
Do miejsca drugiego tracimy cztery punkty, także no to nie jest źle, no ale wiecie. Zaraz nas Frankfurt może wyprzedzić, jak wygrają. My teraz niby mecz pucharowy. Ale no ewidentnie nie jest kolorowo, ewidentnie. Gramy teraz z zespołem, którego nazwy nie znam, Saarbrücken. No i w tym meczu oczywiście skład rezerwowy. Jak żeby inaczej, zagra Schmidt, zagra Nmecha, zagra Skov Olsen, zagra sobie... No zagra tutaj Sara zamiast Majera, zagra Vranckx, e, zagra oczywiście Kehrer ze Sigerem, um, oczywiście Müller, oczywiście Dedic, oczywiście młodziutki Anglik Simons. No i na ławeczce chciałbym, żeby tutaj był Schult, Schmidt oraz, oraz Kamiński zamiast Brobeja. I Bailey też sobie odpocznie. Wejdzie tutaj Schulze. Trzy punkty, znaczy nie trzy punkty, po prostu wygrana, no to jest obowiązek. No nie zróbmy się frajerów, nie robimy mecza z dwoma bramkami. No on na tych niskoligowych przeciwników jest naprawdę mocarny. To jest kolejny dublet w pucharze meczy. I troszkę na pewno podwyższy jego statystyki, ale pamiętajmy, że to są gole przeciwko drugo- czy trzecio ligowcom. My teraz gramy z Bayerem Leverkusen, ale zanim do tego meczu przejdziemy, ja bym chciał bardzo przeanalizować sobie statystyki naszej drużyny, znaleźć słabe punkty, no i po prostu przeanalizować to. Um, Grabara, znacznie słabszy sezon niż zawsze. To jest niepokojące, ale każdemu zdarzają się słabsze momenty. Wcześniejsze sezony były spektakularne, to jest jedyny słabszy. Hartmann dużo gorzej niż Simons. I to jest też martwiące, bo to jest ogromna różnica. Kehrer sześć czterdzieści fajnie. Schurz sześć trzydzieści, Krejci sześć dwadzieścia jeden tylko, ale lipa. Ale lipa. No ten Kehrer gra lepiej niż Krejci, to jest ciekawe. To jest naprawdę ciekawe. Meile i Dedic. Meile dużo lepiej. Arnold sześć dwadzieścia dwa. Może to jest w końcu pora, żeby tego Arnolda się pozbyć? Nie wiem. Może tak. Tutaj myślę, że bez problemu. Sara też spoko. Um, Kamiński jak to Kamiński. Amura, co to jest za sezon? Ja nie zwróciłem uwagi, ale chłop jest rewelacyjny. Schmidt, um, Bailey fajnie, naprawdę fajnie. No tutaj z Kowolsem też z tej ławeczki coś tam daje. Um, co my tutaj jeszcze mamy? Nmecha, bardzo fajnie, no ale cztery gole to jest właśnie w D F B Pokal z drugo- i trzecioligowcem. Do tego jeden gol w meczu towarzyskim, więc tak naprawdę ma trzy gole w takich ważnych spotkaniach, czyli tyle co Brobbey. Czyli obaj panowie generalnie szału nie robią, no. Szału nie robią. Nmecha se postrzelał w towarzyskim i w meczach z niskoligowcami e, i tak to wygląda, ale generalnie no to niepokoi mnie forma Hartmana, bo to wygląda fatalnie generalnie. Więc tutaj Hartman nie zagra. I ja bym chciał zobaczyć, jakby to wyglądało w ten sposób, gdybyśmy zagrali.
Być może to troszkę zaskoczy Bayer Leverkusen i na Bay Arena przegrywamy. No co ja bym nie zrobił, czego bym nie zmienił, to i tak dostajemy w czapę. Naprawdę, mamy ogromne kłopoty w tej Bundeslidze, żeby tutaj zaznaczyć jakąś swoją, jakąś swoją obecność. No i po prostu dostajemy w czapę z każdym przeci- mocnym przeciwnikiem. Eee, I szczerze mówiąc, jak to tak ma wyglądać, to wydaje mi się, że to jest ostatni sezon tej, tej kariery, słuchajcie. Bardzo możliwe. No bo ewidentnie nie idzie to dobrze. Spróbujmy jeszcze raz. Spróbujmy jeszcze raz. Eee, I tutaj zamiast Krejciego wejdzie Kehrer, zmęczony, ale zobaczmy. Patrzymy na średnią ocenę, no i tak wygląda nasz najlepszy skład, patrząc na średnią ocenę. No oprócz tego Brobeja, ale mówię, Nmecha strzela z, w pucharze, tak? Zobaczmy, z Milanem trzy zero. Nie wiem, nie wiem widzowie, naprawdę nie wiem, ale w tej karierze czuję się całkowicie bezradny. Co bym nie robił, to przegrywamy. Eee, i ani nam idzie w Lidze Mistrzów, ani nam nie idzie w lidze, nigdzie nam nie idzie. Naprawdę, w rzeczywistości moglibyśmy zostać zwolnieni tak naprawdę. Eee, szczerze mówiąc, serio. Tak mi się wydaje, że mogłoby tak być. Eee, no i co? Pozmieniałem, pobawiłem się, żadnych skutków to nie przyniosło pozytywnych. I tyle. I tyle z zabawy. Tak naprawdę. Zobaczmy. Szybka symulacja z Fortuną. Wygrywamy. Nmecha strzela gola, Amura też. No ten Nmecha, no strzela, nie? No Brobbey nawet z Fortuną nie strzela. Ja pierdzielę. Kupujesz napastnika za kupę siana i gościu trzy gole w sezonie. To jest hit, nie? Serio. To jest niesamowite, jaki mamy problem z napastnikiem. Ale to jest ewidentnie coś, coś, coś... Ja nie wierzę, że to jest kwestia, że my z żadnym napastnikiem nie trafiliśmy. Że ani Nmecha, ani Wind, ani, e, ani Lewandowski, ani Brobbey po prostu nie pasują. No coś tu musi być z taktyką jakoś tak ten... Może Amura, nie wiem, za dużo na siebie bierze, no ale co możesz winić Amurę, bo Brobbey nie strzela, no właśnie. Eee, no dobrze, no to jeszcze raz Sara, jak mu idzie. To niech sobie Sara pyknie. Heidenheim na wyjeździe. Ja nie mam pojęcia. Kogo ja nie kupię, jak tego składu nie wzmocnię, to po prostu przegrywamy z każdym. Naprawdę, to jest w ogóle dramat, co tu się dzieje. Mamy okienko transferowe i co mi po tym okienku, skoro ja jakiego transferu bym nie dokonał, to dostajemy w czapę. Nie wiem, szczerze mi się wydaje, że to jest pora, żeby wymienić tego Arnolda. Może właśnie tam jest problem. Myślałem, że to jest trzon zespołu, ale może właśnie powinniśmy się go pozbyć. Nie mam pojęcia, zobaczymy. Słuchajcie, ja myślę, że nawet można teraz sprawdzić. Kogo my tu mamy, żeby go zastąpić? Um, pomocnicy. Czy mamy tutaj jakiegoś kozaka na środku pomocy? Nawet nie musi być S P D. No tak, połowy nie znamy, bo zapomnieli.
Eee, I mamy same S P O. A może właśnie pójdziemy w stronę S P O. Znaczy nie wiem, czy pójdziemy, bo nie znam połowy zawodników. Ja pierdzielę. Ale lipa. Zapomniałem w ogóle, znaczy zapomniałem, no to oni zapomnieli, a, a że zapominają co chwilę, no to, to już jest inna sprawa. Ehm, ale generalnie no mi się wydaje, że tutaj jakiś lepszy pomocnik mógłby wlecieć, nie? Że tutaj e, troszkę może być problem z tym. Jak wygląda ten Martel w końcu? Erik Martel. No nie wiem, to nie jest godny zastępca Arnolda według mnie. osiemdziesiąt jeden overalla to jest takie kurcze na siłę trochę. Ha. Kogo mamy niżej w tabeli od nas? Jest jakiś dobry zespół, który jest niżej? W ogóle to jest możliwe? No właśnie, jesteśmy najniżej z tych dobrych zespołów. To jest kłopot, nie? Nawet Stuttgart jest dużo wyżej. My tracimy już dziesięć punktów do, do Stuttgartu, a Kolonia cały czas się w tej topce trzyma. To jest niesamowite. To jest niesamowite, jak oni się trzymają. No dobrze, słuchajcie, nie zmieniam. Zobaczmy. Ostatnia nadzieja. trzy dwa, wygrywamy. Trzy punkty. Ważny mecz, bardzo ważny mecz, bo z Frankfurtem. No ale Brobbey dalej bez gola, to jest niesamowite, nie? To jest, to jest niesamowite, że ten gościu nic nie strzela. No, no nic nie strzela, naprawdę. Ja kolejny odcinek będę nagrywać od razu po tym. Także między odcinkami sobie puszczę jakiegoś pomocnika. No i myślę, że, że tego pomocnika będę chciał zmienić, bo ewidentnie nie idzie. Nie wiem, czy lewego obrońcy też nie zmienimy, bo ten Hartman to naprawdę jest średni. Um, jakie oferty my tu mamy? Schmidt zostaje. Maile zostaje, no ale to jest oferta z Borussii, no to my powinniśmy to rozważyć tak patrząc realistycznie. Czy my mamy kogoś... Jest ten Henrik, z którego możemy wziąć. Wiecie co? Jeżeli wy go chcecie, to porozmawiajmy. Porozmawiajmy. Serio. No ale oferta musi być konkretna. trzydzieści pięć i pół? No... No to nie, no jakby nie wiem, no... Przychodzicie, dajecie jakąś śmieszną kwotę i myślicie, że ja się na to zgodzę. No bez jaj. Ludzie, bez jaj. Nie bawmy się, tak? E, Majerowi kończy się kontrakt i nikt po niego nie rusza. No to jak nikt po niego nie rusza, to ja ten kontrakt przedłużę. E, przesadziłem trochę, co? Z tymi dziewięćdziesięcioma tysiącami. Przesadziłem. Nie, nie wiem, co myśl, nie wiem, co miałem w głowie, że, że dałem mu dziewięćdziesiąt koła. Bez kitu. Nie, nie wiem, co miałem w głowie, nie? Totalnie. Ale serio, skoro nikt po niego nie ruszył, kończy mu się kontrakt, nikt go nie chce. No to ja go chcę. I jak widzicie, on chce zostać, bo proponuje nam dwa lata. Klauzula, okej, to jest sprawiedliwy deal. Okej, możesz mieć tą klauzulę. Robimy tak i ja się zgadzam. O kurde. No nie. Robimy tak. Aha, teraz nie mogę dodać tamtego. To tu możesz sobie wziąć milion sto nawet. No i super. Jesteśmy dogadani, bardzo mi to pasuje. Majer przedłużony. E, Schmidt, no to jest junior, myślę, że tutaj też fajnie byłoby przedłużyć kontrakt. Drobna podwyżka, klauzula, spoko. Jak tak bardzo chcesz ją mieć, to sobie ją miej. Zesiger.
Zobaczmy, nawet obniżka pensji. Kehrer, też nikt po niego nie rusza, no to my ruszamy. Proponujemy czterdzieści, on chce czterdzieści sześć, spoko. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to tyle, żegnam się z wami, siemano.